Witajcie kochani, jestem dzisiaj na spacerze tutaj w Belmontach. Tak spontanicznie znowu wzięłam kamerę, żeby się podzielić z wami tym pięknym widokiem, tym spokojem, który tutaj panuje. W ogóle mamy pierwszy dzień, plus siedemnaście, pogoda jest cudowna, nie mam nareszcie kurtki na sobie, tylko tutaj coś takiego i bluzę. I nareszcie jest naprawdę, naprawdę bardzo ciepło. No i zakwitły przylaszczki, pojawiły się inne kwiaty. I jak słyszycie, chyba słyszycie, nie? Jak pięknie śpiewają tutaj, świergolą ptaki. I siedzę sobie przy rzece i chciałam się podzielić tym pięknym widokiem.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Chodź ty, Rudy, Rudy.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life.
<laughs>
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Witajcie kochani. Jak widzicie, witam Was w kuchni mojej mamy. Jestem na wsi i na pewno Was zdziwi, co ja w ogóle tutaj robię. Przecież nie mogę tutaj przyjechać. No tak, prawda, oficjalnie nie mogę tutaj przebywać, ale byłam w sytuacji podbramkowej. Po prostu musiałam tutaj dotrzeć i jestem tutaj już od kilku dni. A dlaczego tak jest? No to teraz Wam opowiem.
Eee, znaczy tak, co z tymi w ogóle świętami i co się dzieje? A moja cała rodzina jest chora. Ja jedyna zostałam, e, zostałam niezarażona, tak bym to powiedziała. Wiecie, o co chodzi, nie będę głośno e, mówiła tych nazw, bo e, YouTube blokuje filmiki, jak się e, wymawia nazwę e, tej, te, tego całego wirusa, więc e, moja cała rodzina jest chora. W tym momencie wszyscy czują się, powiedzmy, stan wszystkich jest stabilny. Mój tata został jeszcze w szpitalu. Nie wiadomo, jak długo będzie tam. Mama była w szpitalu przez dobę, badano ją i stwierdzili, że stan jest w miarę w porządku i że da radę sobie wyzdrowieć tutaj w domu. Przyjechałam tutaj, bo a, zapowiadało się, że mama też zostanie w szpitalu dłużej, no a tutaj wiadomo, są psy, są kury i jestem jedyną osobą, która mogłabym się za-, mogłaby się zająć e, zwierzętami, prawda, i domem, więc przyjechałam, no ale tak się stało, że po, po dobie jednak mamę wrócili, no ale już tutaj przyjechałam, jestem, wie-, więc zostanę i na święta. A no, powiecie, dlaczego tutaj zostałam, nie wyjechałam. Mm, już wyjechać nie mogę, już wszystko jest pozamykane. Jeszcze jak jechałam, to drogi jeszcze w miarę niektóre były przejezdne, teraz wszędzie e, są poblokowane, są mandaty, wszystko jest wzmocniona, e, ochrona tych wszystkich dróg i nie można się przemieszczać z rejonu do rejonu, a wiecie, że tutaj jest inny rejon, nie wileński, a solecznicki, więc y, jestem tutaj, zostanę tutaj chyba do szóstego kwietnia, kiedy można będzie już stąd wyjechać. No i tak, nie bójcie się, <laughs> jestem cała zdrowa, przynajmniej na razie. Mama jest w drugiej części domu, nie używamy różnych łazienek, jesteśmy w różnych em, pomieszczeniach, więc jest szansa, że się nie zarażę, a może wcale już nie zarażę, bo mama chora od kilku tygodni, więc może już jest szansa, że będę zdrowa. Zobaczymy, będę Was informowała. W tym momencie czuję się dobrze. A utrzymujemy dystans, nie spotykamy się. Ona jest w jednym miejscu, ja jestem w drugim, no ale przynajmniej mogę się zająć tutaj wszystkimi rzeczami. To pierwsze, co chciałam Wam opowiedzieć. Kolejna rzecz, Wielkanoc. No Wielkanoc, wiadomo, w zeszłym roku byłam sama w Wielkanoc, tutaj gdzieś podepnę filmiki, jak ktoś nie widział, <laughs> jak spędzałam Wielkanoc. W tym roku jest trochę lepiej, bo jestem w domu rodzinnym, Mam tutaj dość blisko mamę, ale jednak na dystans. Nic szczególnego nie będziemy robiły, znaczy mama wcale nic nie będzie robiła. Ja za chwilę umaluję jajka, może upiekę jakieś ciasto, zrobię taką sałatkę warzywną, może jeszcze coś, ale po prostu takie minimum, bo nawet nie robiłyśmy takich zakupów, bo było wiadomo, że będę tutaj sama, więc nic takiego szczególnego nie przygotowywałam, więc nie będzie jakichś szczególnych przepisów, po prostu zajmę się takimi małymi przygotowaniami, takim minimum świąteczne, no i takie będą te święta. Teraz chyba zabieram się za malowanie jaj w sposób tradycyjny z łuską z cebuli. Dzisiaj byłam z rana w lesie, nabrałam jakichś tam traw, jakieś tam listki, no i lubię takie po prostu tradycyjne malowanie jaj, więc tym się teraz zajmę. Pokroję sałatkę, no i tyle, a jutro po prostu mama, zostawię mamie śniadanie wielkanocne na schodach, no postawię, wyjdę, ona przyjdzie, zabierze i, i każda z nas będzie świętowała w jednym budynku, ale w dwóch, w dwóch różnych pokojach. Tak to wygląda, mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, będę Was informowała. No a teraz zabieram się za przygotowania świąteczne.
Esta vez sentía que era eterno. Tus besos fríos como el invierno. Lo sé, pero tal vez estás con otro que no te quiere. Pero yo te quisiera más que mil mujeres. Tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás, pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás, lo que viví no se olvida. Oh yeah, ¿qué tal si algún día nos vemos? Y me acuerdo de esos instantes. Si dejáramos el pasado y esos besos, pero los dos nos amaríamos como antes. Es que no es la realidad, pero si fuera verdad, creo que me parará todo ese dolor. Pero no me llevará a donde yo quiera estar, sin una imaginación a tu alrededor. El cielo está nublado y solo hoy, porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Yo por nadie cambiaría lo que soy. El cielo está nublado y solo hoy, porque el sol me dijo, baby, ya me voy. Es duro que tú me trates como estoy. Deja cicatrices. Tiene que doler para sanar Y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Pero así es la vida, baby, tiene que doler para sanar. Y cerrar esta herida. Y se siente vivir cuando no estás. Lo que viví no se olvida.
No i tutaj, kochani, będę kończyła dzisiejszy filmik. Takie minimalistyczne przygotowania do świąt, no ale cóż, w tym roku tak tutaj się wszystko złożyło. Mam nadzieję, że Wasze święta będą spokojne, zdrowe, tego Wam życzę. No i co, chyba nie będę przedłużała. Bardzo chcę, żeby ten filmik jeszcze dzisiaj trafił do Was, jak nie, to jutro z rana. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!